Jak ważne są pszczoły, co można zrobić z pszczelego wosku, jakie właściwości odżywcze posiada miód. Tego m.in. mogły dowiedzieć się przedszkolaki z kamiennogórskiej Jedynki.
Pan, którego zaprosiłyśmy dzisiaj na warsztaty, jest takim znawcą pszczelego życia. Dużo wie o pszczołach, o zasadach zdrowego odżywiania i zaprosiłyśmy go tutaj, żeby dzieciom o tym poopowiadał, żeby to zrobił ktoś inny, ktoś, kto się na tym zna, kto ma jakieś doświadczenie.
Wiedza na temat życia pszczół i miodu, którą przedszkolaki zdobyły podczas wykładu, zaskoczyła także opiekunów.
Zaskoczyło mnie to, że to z tą gorącą herbatą nie można. Ja nie wiem, co babcie na to, że to gorące mleko z miodem to nie działa. <laughs> Że tak jak w gotowaniu giną wszystkie warzywa, jak gotujemy warzywa w gorącej wodzie, giną witaminki, tak samo pewnie jest z tym miodem, także trzeba zawsze coś nowego gdzieś dowiedzą się dzieci i my przy okazji też.
Oprócz pogadanki o miodzie i życiu pszczół, dzieci miały zajęcia warsztatowe, w trakcie których mogły wykonać własne świece z pszczelego wosku.